Witajcie. Ostatnio w grupie facebookowej easun Polska Fotowoltaika offgrid rozpoczęła się dyskusja na temat wyższości tak zwanych sterowników do grzałek nad falownikami. Ja w dniu dzisiejszym chciałem Wam pokazać, jak działa grzanie wody grzałką elektryczną zasilaną z falownika easun. Jak widzicie, zbiornik jest nieocieplony. Dokonam w tej chwili pomiaru. Nie będzie on może bardzo profesjonalny, bo zrobię to miernikiem przeznaczonym troszkę do innych celów. Pomiaru dokonuję w połowie. Temperatura dwadzieścia cztery stopnie i osiem dziesiątych. Za chwilę uruchomię grzałkę. Grzałka nominalnie ma dwa kilowatogodziny, ale ustawiona zostanie za pomocą sterownika na około siedemset pięćdziesiąt watów. Proszę nie krytykować rozwiązania tego zbiornika, ponieważ jak widzicie, zasilany jest on również z centralnego ogrzewania. Służy częściowo do ogrzewania tego pomieszczenia. Także rozpoczynamy pomiar. Uruchamiamy sterownik. Moc pobierana przez grzałkę i czas zostanie odnotowany na wykresie z Home Assistanta. Minęły dwie godziny. Przeprowadzimy kolejny pomiar i za chwilę okaże się, o ile ogrzaliśmy wodę. Startowaliśmy z około dwudziestu pięciu stopni. Teraz mamy czterdzieści jeden. Tak więc widzimy, woda została dość mocno ogrzana. Ogrzane zostało również pomieszczenie. Teraz zapraszam do omówienia wykresów z Home Assistanta. Więc jesteśmy po pomiarach. W dwie godziny ogrzaliśmy zbiornik sto dwadzieścia litrów o około szesnaście stopni. Rozogrzaliśmy pomieszczenie cztery metry kwadratowe.
Oczywiście woda w tym zbiorniku wystygnie bardzo szybko, ale wyobraźmy sobie taki podgrzewacz dobrze ocieplony z grzałką powiedzmy dwa kilowatogodziny. Zadajmy sobie pytanie, jak szybko grzejemy wodę i jak długo się ona w tej temperaturze utrzyma. Z pełną premedytacją użyłem również do eksperymentu mocy około siedemset pięćdziesiąt watów, żeby pokazać Wam, że jesienią też możemy korzystać z darmowej energii bez dobierania z sieci. Więc powiedzcie, jak się ma rzeczywistość do przedstawianych przez niektórych oponentów tabelek. Niektórzy dla udowodnienia swojej tezy zakładają, że woda w zbiorniku na starcie musi mieć pięć siedem stopni. Trzeba ją grzać do siedemdziesięciu. Owszem, przy pierwszym uruchomieniu C W U woda z sieci może mieć pięć stopni, ale gdy korzystamy z wody regularnie, to jest ona podmieszywana. Nie musimy też jej grzać do siedemdziesięciu stopni. Zauważcie, że pompy ciepła wyposażamy z reguły w duże zbiorniki C W U. Grzejemy wodę do czterdziestu, czterdziestu pięciu stopni, gdy mamy jeszcze spore C O P i mieszamy ją z mniejszą ilością zimnej wody. Dobrze, reasumując, w dwie godziny woda gorąca i co dalej? Sterownik, tak zwany sterownik już zrobił swoje. Energia idzie psu w tyłek, brzydko mówiąc. A posiadając falownik wyspowy, na przykład easun, odpalamy zmywarkę, następnie pralkę, potem może klimatyzator. Pewnie ktoś z Was zarzuci, że falowniki nocą zużywają energię na straty własne, ale wystarczy prosta automatyka i falownik nocą może się wyłączyć, może zostać pominięty. Myślę, że w tym filmie udowodniłem wyższość falownika nad grzaniem wody z D C.
Pomijam również aspekt bezpieczeństwa przy grzaniu wody za pomocą D C. Zapraszam Was do komentowania oraz polubienia mojego kanału. Pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia w następnym materiale.